Czy trap umiera? Jest to taka myśl, która niejednokrotnie się u mnie przewija na tle 2025 roku, który, powiedzmy sobie szczerze, jest słaby dla tego gatunku, jak nie bardzo słaby. Nijakie Wham od Lil Baby'ego, The Last One od Gunny, które jest jeszcze gorsze, strasznie nudny album, generic, każdy beat brzmi tak samo. Dostajemy jako kontrast Futuristic Summer od Metro Boomina, które miało być takim throwbackiem do starego trapu, ale moim zdaniem to również nie wyszło. Jack Boys 2 od Travisa i ekipy, totalny zawód. I na dobite dostajemy You Ain't Scotti od Young Thuga, które okazało się totalną katastrofą. Poprzedni rok, jeśli chodzi o trap, również nie był jakiś niesamowity. Dostaliśmy moim zdaniem dwa warte uwagi projekty. We Don't Trust You od Metro Boomina i Future'a i Almighty Soul 2 od Chief Keefa. Wiem, że jeszcze wyszło We Still Don't Trust You, ale moim zdaniem ten projekt nie jest na tyle dobry. I dwa dobre projekty w trakcie roku, co to w ogóle ma być? Generalnie jak popatrzymy na trap, to jeśli byśmy powiedzieli komuś z 2017, że w roku wyjdą dwa dobre trapowe projekty, a że w następnym roku nie wyjdzie żaden, to on by się złapał za głowę. W 2017 dostaliśmy tak: Culture, Without Warning, Beautiful Thugger Girls, Luv Is Rage 2, Issa, Kendricks, Lil Pump od Lil Pumpa, który też na tamten moment był naprawdę bangerem. I 2017 nie jest jedynym rokiem. W 2018, rok później, dostaliśmy Culture 2, Drip Harder, Astroworld, Slime Language, Die Lit. To są po prostu bangery. I to był standard na tamte lata, że tyle wychodziło trapowych albumów. Boli mnie ten upadek trapu, do tego przejdziemy zaraz, rozwiniemy ten temat, bo ja wychowywałem się na SoundCloud erze, czyli w takiej erze, w której właśnie trap głównie dominował, wiecie, kolorowe włosy, tatuaże na twarzach, Lyrical Lemonade, no było to coś, co po prostu było bardzo przystępne dla mnie, wiecie, proste teksty, catchy flow, fajne bity, dało się pośpiewać, nie trzeba było przekminiać, no było to coś idealne dla 13-letniego mnie. Tacy raperzy jak Lil Skies, Lil Uzi Vert, Playboi Carti, Famous Dex, jeżeli ktoś w ogóle pamięta, że istniał taki ktoś jak Famous Dex, to dajcie znać w komentarzach, bo on był genialny w tamtym czasie, ale aktualnie nie ma już takich nowych artystów. Muzyka zupełnie poszła w inną stronę i zastanowimy się, czy trap umarł i dlaczego to wszystko się wydarzyło. Powiem szczerze, dla mnie trap nigdy nie był gatunkiem typowo albumowym. Zawsze bardziej go traktowałem jako taki gatunek singlowo-mixtape'owy. To moim zdaniem wychodziło zawsze o wiele lepiej. Bardzo rzadko się trafiają albumy trapowe no skip. Na przykład Rodeo od Travisa Scotta, które jest uważane za jeden z najlepszych albumów trapowych. Też go za taki uważam, ale takie tracki jak Flying High,
Flying high, shorty, I be flying high.
czy na przykład Piss on the Grave z Kanye Westem.
Piss in your grave, piss in your grave.
Nie wiem, czy ten track jest ogólnie lubiany, ale dla mnie to jest naprawdę średni track. Z takich albumów moich ulubionych of all time, no to tak, Luv is Rage 2 od Lil Uziego Verta, moim zdaniem no skip, Culture od Migosów, to jest chyba mój ulubiony album, banger za bangerem. Jedyne, do czego można się przyczepić, to chyba track Deaths.
Ooh, fresh out the bed.
Ooh, count up the dead.
Który poszedł trochę na TikToku i przez to mi się trochę przejadł, ale no to jest po prostu petarda. Luv vs. World, zresztą widzicie, mam na ścianie, to Lil Uzi Vert moim zdaniem tamte czasy królował. Die Lit od Playboia Cartiego też jest takim albumem, chociaż ta nuta z Gunną, No Time się chyba nazywa, moim zdaniem nie jest jakaś genialna. Także mówię, dla mnie zawsze te albumy trapowe często miały jakieś skipy, dlatego wolałem na przykład słuchać mixtape'ów Young Thuga, Jeffrey, Barter Six, który ludzie się kłócą, czy to jest mixtape, czy album, ale Slime Season 3, czyli typowy mixtape, to jest właśnie moim zdaniem prime trapu. Weźmy na przykład jeszcze Monster od Future'a, które mimo że jest uważane za jeden z najlepszych trapowych albumów of all time, moim zdaniem całościowo nie jest aż taki dobry. Oczywiście najlepsze nuty na tym albumie to jest stricte topka. Jeżeli ktoś nie ma takich tracków jak Throwaway albo Codeine Crazy w swoim top 10 trapowych numerów, to nie wiem, co jest z nim nie tak. Ale cały album nie uważam, że jest na tym poziomie. Nie jest tak stały na przykład jak Luv is Rage 2 albo jak Culture od Migosów. Właśnie te niesamowicie wysokie momenty kierują po prostu ten album. I to jest właśnie dla mnie taka kwintesencja trapu. Tak jak już wcześniej powiedziałem, ja się na trapie wychowywałem. Głównie za sprawą właśnie SoundCloud Ery, o której przed chwilą mówiłem. Także nie będę w tym odcinku mówił, że trap jest beznadziejny, że jest najgorszym gatunkiem rapu i tak dalej, bo to po prostu nie będzie zgodne ze mną i nie uważam, że jest to prawda. Ale dzieją się naprawdę złe rzeczy aktualnie z tym gatunkiem. Jeśli chodzi o czysty trap, to moim zdaniem jesteśmy aktualnie w najniższym punkcie praktycznie od początku tego gatunku. I kiedy to właściwie zaczęło wszystko upadać? Moim zdaniem ostatni taki dobry, ale naprawdę dobry rok dla trapu był to rok 2020. W tym roku dostaliśmy Eternal Atake od Lil Uziego Verta, potem wyszedł do tego jeszcze Deluxe Luv vs. World 2, które moim zdaniem też jest bardzo dobre, My Turn od Lil Baby'ego, czyli chyba jego najlepszy album of all time, wątpię, że stworzy kiedyś coś lepszego, i Savage Mode 2 od Metro Boomina i 21 Savage'a, który też był bardzo dobrym albumem, nawet bym powiedział, że lepszy od pierwszej części. Natomiast 25 grudnia, czyli pod koniec 2020 roku, dostajemy album przełomowy, album bardzo ryzykowny, a mianowicie Playboi Carti wypuszcza Whole Lotta Red. Album, który był zapowiadany już od paru dobrych lat i był zapowiadany jako typowy Playboi Carti trapowy, wiecie, pozytywny, takie Die Lit V2, pomieszane trochę z self-titled, ale nie. Dostajemy zupełnie inny projekt. Whole Lotta Red okazuje się albumem nawet nie tyle trapowym, co bardziej bym powiedział rockowym, punkowym. Jest to zupełnie inna strona i album przyjmuje się na początku fatalnie. Ja pamiętam, że mój pierwszy odsłuch Whole Lotta Red był straszny. Chyba nie dałem rady przesłuchać całego projektu, ale wtedy większość osób tak miało. A cały geniusz Playboia Cartiego zobaczyliśmy w momencie, w którym dopiero Jordan ruszył w trasę. W tym momencie pokazał całą swoją wizję i to, co miał zamiar pokazać właśnie tym albumem. W momencie, w którym po raz pierwszy na żywo zagrał takie jak Rockstar Made, Stop Breathing czy Sky.
Ludzie zrozumieli, do czego ten album został stworzony. Album został stworzony, żeby właśnie robić po prostu rozpierdol na koncertach, żeby ludzie bawili się do tego jak najlepiej, jak najgłośniej, przywrócić taką właśnie, nie wiem, czy rockowość, czy to, co właśnie kiedyś miało miejsce za prime'u rocka, czy Playboi Carti chciał to zrobić, nie wiem, ale na pewno udało mu się tak naprawdę spopularyzować, a może nawet stworzyć nowy gatunek, bo po Whole Lotta Red powstała masa, ale to naprawdę masa nowych artystów. Zresztą sam Playboi Carti założył Opium, w którym jest Ken Carson, Destroy Lonely, którzy właśnie wypłynęli na fali Whole Lotta Red. Yeat, który w podobnym brzmieniu właśnie zaczynał, tak jak Carti. Wiadomo, teraz Yeat ma takie trochę swoje brzmienie, ale zaczynał właśnie w podobnej erze, tak jak Playboi Carti zaczynał i tym brzmieniem się wyraźnie inspirował. Trippie Redd również, czyli taki gracz, który był na scenie już długo, również czerpał od Cartiego. I w ten sposób Carti stał się trendsetterem i jednym z najbardziej wpływowych artystów, a przecież on nie miał nawet 10 milionów przed wydaniem Whole Lotta Red. Na spadek popularności takiego klasycznego trapu miał wpływ olbrzymi wystrzał artystów z UK. Tacy artyści jak YT, Fimi Guerrero, Lancey Foux, który również był łączony z Opium, do którego koniec końców nie dołączył, czy na przykład Len, wydali wspólny album właśnie Fimi z Lancym i Lenem. Genialny projekt. I uważam, że ci artyści właśnie z UK też wnieśli swojego rodzaju świeżość, która moim zdaniem jest lekko inspirowana Cartim, tak szczerze. Z początku, ja nie mówię, że oni się w 100% inspirują Cartim, bo tak nie jest, ale jak się kłóciłem o tym z koleżanką, to ona powiedziała, że gadam jak potłuczony, ale ja uważam, że Wave z UK poniekąd wziął się trochę od Cartiego. Nie mówię, że w 100%, ale uważam, że lekka inspiracja tam jest i ciężko będzie zmienić moje zdanie, ale dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie na ten temat, bo szykuje się naprawdę ciekawa dyskusja. I właśnie czy wspomnieni wcześniej artyści z UK, czy z United States, tych, o których nie wspomniałem, na przykład Osama Son, czy Yeat, o którym mówiłem, robią taką muzykę typowo, ja bym właśnie powiedział, pod koncerty. I to jest coś, co spopularyzował moim zdaniem Carti, bo ta muzyka jest dobra. Nie mówię, że jest zła, ale nie jest to coś, co ja słucham na co dzień cały czas. Ale w momencie, w którym którykolwiek z tych artystów nowszych gra jakiś festiwal, ma jakiś koncert, to to jest normalnie must be. Musicie tam być, bo te koncerty są genialne, naprawdę. To jaka tam jest energia, to co tam się dzieje, jest to coś niesamowitego, wiecie. Hi-haty mega głośno, bas jeszcze głośniej. Jak ktoś jeszcze umie dobrze performować, fajnie podbija wokale, fajnie leci zwrotki, refreny daje śpiewać publiczności, ludzie się moshpitują nie do każdej nuty, tylko do tych wybranych, jest to po prostu zajebista zabawa. Jedyny minus, jaki ostatnio miałem właśnie na koncercie Fimiego Guerrero, wcześniej wspomniany, to to, że on zagrał tylko pół godziny. No jest to przypał moim zdaniem, bo tyle koncert nie powinien trwać, ale z tego co wiem, to nie jest norma, bo na przykład Osama Son, który grał ostatnio w Warszawie, grał ponoć aż półtorej godziny.
No to półtorej godziny takiej energii, to uważam, że jest to coś, że starczy Wam dopaminy na co najmniej miesiąc, nie? Oczywiście z przymrużeniem oka. Ale ta muzyka jest trochę też tworzona pod TikToka, bo tak jak powiedziałem, że trap jest właśnie takim gatunkiem, który jest bardziej singlowo-mixtape'owym, no to teoretycznie powinien sobie dobrze radzić na TikToku, no bo tam krótkie soundy, czy właśnie jakieś rolki, trendy, to fajnie podbija single, ale niekoniecznie działa na albumy. Ale trap nie radzi sobie z tym moim zdaniem jakoś bardzo dobrze. Natomiast właśnie ta nowa fala, genialnie im to idzie. Czy do editów robią te muzyczki i naprawdę nie dość, że to fajnie brzmi w edicie, to jeszcze jak wychodzi cały projekt, to również nie zawodzi. Więc moim zdaniem jest to wiadomo robione trochę pod dopaminę i niektóre projekty już są moim zdaniem przesadne. I tutaj dla przykładu podam Rest in Bass od Che, który można lubić, można nie lubić. Dla mnie to już album trochę zbyt dopaminowy, ale dokonał czegoś dużego. Bo nie wiem, czy jako pierwszy, czy nie, no bo nie oglądam każdej oceny Anthony'ego Fantano, ale dostał naprawdę pozytywny rating. Dostał bodajże siódemkę, co jest niesamowitym upgrade'em, bo ja kojarzę, że na przykład wszystkie projekty Kena Carsona dostają jedynkę, dwójkę, więc to pokazuje, że ta muzyka się rozwija, bo co by nie mówić, można lubić Anthony'ego Fantano, można nie lubić, tak jak Ocze, ale ten człowiek na muzyce ogólnie się zna. To uważam, że nie jest argument w ogóle, żeby się kłócić, bo ten człowiek na muzyce się zna. Tak jak mi ten album Che nie siedzi, to kumam, dlaczego on go ocenił tak, jak go ocenił. Jeżeli ktoś ogląda Fantano tylko z TikToka czy coś takiego, to może go nie lubić, a jeżeli ktoś naprawdę obejrzy całą jego recenzję od deski do deski, to on moim zdaniem właśnie bardzo ładnie tłumaczy, dlaczego daje takie noty i widzimy naprawdę duży progres, bo z zera do jedynki do siódemki, no to to jest naprawdę progres. Trzecim, już ostatnim czynnikiem przyczyniającym się do spadku popularności trapu jest przede wszystkim to, że artyści trapowi już się trochę przejedli. Young Thug, Travis Scott, tutaj bym wykluczył Future'a, który mimo swojego wieku dalej dropi bangery. No właśnie, We Don't Trust You na przykład, mimo że mixtape Pluto nie przyjął się najlepiej, no to jednak rok temu Future wydaje bardzo dobry album, więc do niego bym się nie przyczepiał. Ale stare twarze już się trochę nudzą ludziom, mam wrażenie, a nowe twarze stricte trapowe i Jan, no to moim zdaniem to jest jakaś żenada. Ten człowiek nie ma w sobie ani grama bycia sobą. On próbuje być Futurem i jest o wiele, o wiele gorszym Futurem. Więc trapowi brakuje świeżości i właśnie nie powiedziałbym, że on umarł, tylko został bardziej zewoluowany. Czy właśnie przez Playboia Cartiego, czy przez ten Wave z UK, w trochę innym stylu. I mamy taki właśnie, bym powiedział, UK Trap i ten bardziej Rage Trap, Rock Trap. Tak bym powiedział, że właśnie ten klasyczny trap rozszedł się na takie trzy drogi. Mamy Future'a, który nadal robi dobry trap klasyczny, mamy ten UK Trap, który jest bardzo dobry, energiczny, taki szybszy, bym powiedział.
I mamy ten rage, rock trap, który jest bardziej taki krzyczany i cały czas właśnie te dwa nowe wave'y trapowe moim zdaniem robią genialną robotę na koncertach. Dajcie znać, co wy uważacie, czy waszym zdaniem te nowe dwa odłamki trapu, które według mnie powstały, ten rock trap i UK trap, są dobre, niedobre, słuchacie, nie słuchacie, czy jest to muzyka tylko dla koncertów, czy nawet do koncertów się nie nadaje. Widziałem dużo opinii, że mimo że influence Whole Lotta Red jest olbrzymi, to ludzie mówią, że powstało z niego tylko złe rzeczy, a moim zdaniem to jest bardzo dobre. Powstaje więcej artystów, to jest genialne. Każdy znajdzie coś dla siebie. I mimo że ja tej muzy nie słucham na co dzień cały czas, mimo że lubię sobie odpalić Fimiego Guerrero na przykład, Kena Carsona raczej rzadziej, ale ta UK scena naprawdę mi się podoba, no to na koncercie zawsze mnie to buja i mimo że nie znam jakichś tekstów, to wiecie, nie musicie znać tekstów, żeby się dobrze bawić. To jest też klucz do tej muzy. Dajcie znać, co wy uważacie. Widzimy się w komentarzach. Siemano!